Najdroższe modele Skody Superb kosztują w U K pięćdziesiąt tysięcy funtów.
Lauren and Clement And for that money, you can have this rather beautiful and glamorous Rolls-Royce Phantom from two thousand and seven.
A za tę kwotę można kupić Rolls-Royce'a Phantoma z dwa tysiące siódmego.
Mm, you're not showing your age.
Nie czuć po tobie wieku, co? Ale który z nich jest najlepszym zakupem?
But which is the best buy? Well, to find out, I'm gonna compare these cars in a series of very important scientific tests.
Aby to sprawdzić, porównam te samochody w serii ważnych testów naukowych. Ja to Mat Watson, a to jest carwow.
Watching CarWow.
Ten konkretny samochód to Phantom siedem. Przed nim było sześć innych generacji, aż od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego.
Before it, there were six other generations going all the way back to nineteen twenty-five. Coincidentally, it's the same year Skoda was founded.
Przypadkowo to ten sam rok, w którym powstała Skoda.
In that time, Phantoms have been owned by the likes of Queen Elizabeth the Second, Elvis Presley, Elton John, and John Lennon.
Phantomem jeździły osoby takie jak królowa Elżbieta, Elvis Presley, Elton John, John Lennon, a on pomalował swojego Phantoma pięć tak, aby wyglądał...
Phantom five to look like this, which is a bit mad.
Tak, to jest szalone. Ale zawsze trzeba było być mega bogatym, aby sobie to kupić.
But you've always needed to be insanely rich to afford this car.
W dwa tysiące siódmym ten Phantom kosztował jakieś ćwierć miliona funtów.
Back in two thousand seven, this particular Phantom cost around a quarter of a million pounds. And when you adjust for inflation,
A po uwzględnieniu inflacji
Crunch. That's over four hundred thousand pounds in today's money, or eight times the price of this Skoda.
to ponad czterysta tysięcy funtów w dzisiejszych pieniądzach. Osiem razy więcej niż cena tej Skody. Ale czy ten stary Phantom nadal nadaje się dla królowej?
But is this old Phantom still Well, I'm gonna see how much people think it's worth.
Sprawdzę, ile ludzie uważają, że jest wart.
Hello. Got a very odd How much do you think my car's worth?
Mam dziwne pytanie. Ile według ciebie wart jest ten samochód? Nie mam pojęcia.
Guess a number.
Proszę zgadnąć. Pół miliona.
Half a million, fifty thousand pounds.
Pięćdziesiąt tysięcy. Naprawdę.
Very smug about it.
Jestem z siebie bardzo zadowolony.
Excuse me, you've got a very, very nice car you have.
Przepraszam. Fajny samochód.
I wanted to ask you a question because you clearly know cars if you picked one of those.
Chciałbym zadać pytanie, bo ewidentnie się pani zna. Ile moim zdaniem zapłaciłem za ten samochód? Proszę zgadnąć.
How much you paid for this car?
pięćdziesiąt tysięcy funtów.
Oh my goodness, you're, you're, you're actually bang on the money.
Idealny strzał. dziesięć na dziesięć. Idealnie trafiłaś.
I told you you knew about cars. How much was your Range Rover?
Mówiłem, że się znasz. Ile kosztował twój Range? Więcej. Ale to złom. Złom.
Can you guess how much my car cost?
Zgadniesz, ile kosztował ten samochód? Nowy czy używany?
Just how much I paid for it?
Używany. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt?
sixty-five, seventy, okay. Quite a good guess.
Okej, nieźle.
This Rolls Royce, right?
To Rolls-Royce. Jak myślisz, ile jest wart?
How much do you think it looks worth? three hundred grand.
trzysta tysięcy?
I paid fifty thousand pounds for it.
pięćdziesiąt. Miałeś na sobie kominiarkę kupując go?
No, no, this is what it cost.
Nie, naprawdę tyle kosztuje. Prawdziwa okazja, co?
Absolute bargain, isn't it?
Wspaniały.
Thank you. Matt Watson, yeah, that's right.
Zgadza się, to ja.
Do you like my new car?
Podoba ci się mój samochód? Cudowny, jest sexy.
How much do you think I paid for it?
Ile za niego zapłaciłem? Z dwieście tysięcy?
two hundred thousand pounds. I paid fifty grand for it.
Otóż pięćdziesiąt. Jej, ukradłeś go?
I've, st I've literally stolen it.
Dosłownie to była kradzież.
I think they'll be after Basically, everyone I spoke to thought this car was worth significantly more than fifty thousand pounds.
Myślę, że będą chcieli go odzyskać za tę cenę. W zasadzie wszyscy uważali, że ten samochód jest wart więcej. I to jest jedna z najlepszych rzeczy w Rollsach.
That's one of the best things about Rolls-Royce.
Nawet gdy ich samochody mają prawie dwadzieścia lat, emanują wyrafinowaniem, o którym inne marki mogą pomarzyć.
Even when their cars are almost twenty years old, they oozze sophistication in a way that other brands can only dream.
Po prostu spójrz na niego.
Just look at it. It's such a timeless, classic design.
Ponadczasowy klasyczny design, który nie wygląda na osiemnaście lat.
It doesn't look like an eighteen-year-old car. What's also helped is that the owner of this car has recently had it resprayed in their classic silver Which they have for their other fleet vehicles.
Pomogło też to, że właściciel tego samochodu niedawno przemalował go na klasyczny srebrny kolor.
And so there's no blemishes on it, obviously.
Nie ma na nim żadnych skaz, wygląda jak nowy, kolor jest świetny.
It just looks brand new. It's a great colour as well. The original colour is this part lower down, and I must say I prefer the silver.
Oryginalny kolor jest na dolnej części i muszę przyznać, że bardziej podoba mi się srebrny.
I've already noticed this registration plate.
Swoją drogą możliwe, że tablica rejestracyjna jest warta więcej niż cały samochód.
What a huge This could actually be worth more than the whole Phantom. It's owned by A W Lee Funeral Service, this car to film.
Należy do firmy, która użyczyła mi ten samochód do filmu.
They also told me they've owned around two hundred plates over the years, and they have a huge fleet of Rolls-Royces, spanning the classic Phantom two right through to the latest Mark eight.
Powiedzieli mi również, że przez lata posiadali około dwustu podobnych tablic i mieli ogromną flotę Rolls-Royce'ów. Od dwójki aż do ósemki.
So they're certainly a fan of this particular model.
Są więc z pewnością fanami tego modelu i łatwo zrozumieć dlaczego.
The thing I like about Rolls-Royces is that unlike Bentleys, which have plastic grills,
W samochodach Rolls-Royce podoba mi się, że w przeciwieństwie do Bentleya, który ma plastikową kratkę, to jest metal.
metal, just exquisite.
Przepiękne.
Now, one thing that does give away the age of the car are the lights.
Jedyną rzeczą, która zdradza wiek tego samochodu, są światła.
So we have old school xenons down here rather than the very latest L E D technology.
Nie ma tutaj LEDów.
But other than that, you wouldn't notice.
Stare ksenony. Poza tym nie da się tego zauważyć.
It doesn't look that different from the very latest Rolls-Royce Phantom.
Nie różni się od najnowszego Rollsa aż tak mocno.
Now, one thing I have noticed on this car is probably a result of respray.
Jedną rzecz, którą zauważyłem, a która wynika pewnie z przemalowania, dwie właściwie rzeczy.
Well, two things actually. The first is this chrome lifted just there on the bonnet.
Chromowane elementy tu. Trochę uniesione na masce.
Obviously, they had to remove that for when they did the respray.
Musieli je pewnie zdjąć w czasie przemalowywania.
And then this pinstripe here is actually a sticker.
No i ta cienka linia tu. To jest naklejka.
Normally on Rolls-Royce, painted by one man who travels round the world to touch up different cars with his special squirrel tail brush.
Zwykle w Rollsach to jest malowane przez jednego człowieka, który podróżuje po całym świecie, aby retuszować różne samochody za pomocą specjalnego pędzla.
Madness.
Szaleństwo. W każdym razie przechodząc dalej, to jedna z cech charakterystycznych Rollsa.
Anyway, moving down the side, I mean, look at the way the doors open. They are really huge doors on the back, and of course they are very heavy, substantial wooden doors soft close front as well as at the back.
Otwieranie tych drzwi. Bardzo ciężkie, solidne, mają piękne klamki i miękko zamykają się zarówno z przodu, jak i z tyłu. Myślę, że naprawdę interesujące w tym konkretnym samochodzie jest to, że w przednich szybach znajdują się metalowe włókna, dzięki czemu nie trzeba mocno używać skrobaczki.
Really interesting about this particular car is it's got metal filaments in these front windows, obviously, so not much to be using, so you don't have to use a nice scraper. Moving down the back, just a great shape, nice big alloy wheels, but also big tyres for a cushioning ride.
Z tyłu kształty są świetne, ładne duże felgi, duże opony zapewniające amortyzację i wreszcie tył.
And then finally the rear of the car, no exposed exhaust, because that vulgar.
Nie ma odsłoniętego wydechu, to byłoby zbyt wulgarne.
So far, this fifty thousand pound Phantom of the century.
Jak dotąd ten Phantom za pięćdziesiąt tysięcy funtów wygląda na okazję.
But before I get too carried away, I need to see how people will react to my equally expensive, much less flashy Skoda Superb.
Zanim jednak dam się ponieść emocjom, muszę zobaczyć, jak ludzie zareagują na równie drogą, ale mniej efektowną Skodę Superb. Mam krótkie pytanie. Ile zapłaciłem za moją Skodę?
Can you guess how much I paid for my Skoda?
czterdzieści pięć.
Oh, it's close.
Blisko, pięćdziesiąt. Ładna.
Nice. Do you think that's quite expensive for it?
Tak. Ty jesteś z carwow, co?
Yeah.
Tak. Poznałem cię. Uścisnę ci dłoń.
How much do you think I paid for this car?
Jak myślicie, ile zapłaciłem za ten samochód nowy?
Brand new.
To Skoda.
It's a Skoda.
Nowa.
Brand new. Guess.
Nowa Skoda? Z trzydzieści, czterdzieści?
thirty? It was fifty.
pięćdziesiąt. Nie znam się na autach za bardzo.
Skoda, have a quick look at it. Look at the inside.
Zobacz wnętrze. Co o tym sądzisz?
What do you think?
Ładnie wygląda. czterdzieści tysięcy. Bardzo blisko.
Pretty close. Pretty close, fifty thousand.
pięćdziesiąt. To dobrze, bo się nie znam.
Yeah, but it gave off the right vibe.
Ale sprawia dobre wrażenie. To prawda.
To be fair though, this black paint is a little bit anonymous.
Szczerze mówiąc, ten czarny kolor nie wyróżnia się za mocno.
If you want the Superb to stand out a bit more, you need to go for one of the more vibrant colours, such as this red or urine-coloured yellow.
Jeżeli chcesz, żeby samochód się wyróżniał, wybierz jeden z bardziej wyrazistych kolorów. Czerwony albo ten w kolorze sików.
Hmm. Still, if you go for the Laurent Clement model, it does have some bits that help lift the look slightly, such as the cooler black grille.
Jednak ten model ma kilka elementów, które nieco poprawiają jego wygląd. Takich jak fajniejszy czarny grill.
Moving down the side, you get the shiny Laurent and Clement badge.
Z boku jest błyszcząca plakietka.
You also have chrome window surrounds, yeah, and unique design alloy wheels, which have been upgraded in this particular car, eighteen to nineteen.
Masz też chromowane obramowania i unikalne felgi aluminiowe. Zamiast osiemnastek masz tu dziewiętnastki. Ale co to właściwie jest to
But what exactly is And Clement. Well, the name comes from Václav Laurent and Václav Clement, who started out making bicycles in eighteen ninety-five before founding nineteen twenty-five.
Nazwa pochodzi od tych panów, którzy rozpoczęli produkcję rowerów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym założyli firmę Skoda Autos. Obecnie to nazwa używana przez Skodę dla najbardziej luksusowych wersji swoich samochodów.
Now it's the name Skoda uses for its most luxurious specification.
Nieco na wzór Mercedesa Maybacha, co oznacza, że ten wspaniały model posiada kilka znaczących ulepszeń, których nie ma w standardzie.
A bit like Skoda's version of the Mercedes Maybach. And it means this Superb comes with a few significant upgrades that you don't get on the standard car. The normal Skoda Superb has a pretty nice interior in terms of design.
Mamy tu ładne wnętrze. Otrzymujesz wszystkie najnowsze technologie, Apple CarPlay, Android Auto, wszystko bezprzewodowe, masz adaptacyjny tempomat w standardzie, a ogólna jakość wykonania jest bardzo dobra.
You get all the latest tech, Apple CarPlay, Android Auto, all wireless. You've got adaptive cruise control as standard, and generally build quality is lovely.
Jednak znalazłem jedną wadę, a to jest nowy samochód.
However, I have found a creak, and it's a new car. Now this Laurent and Clement version has some extra upgrades which help the such as Laurent and Clement steering wheel.
Wersja ta zawiera kilka dodatkowych ulepszeń. One podnoszą nieco poziom. Kierownica. Ładna.
Oh, the leather bit.
Wszystkie skórzane elementy są fajne.
Then you got Laurent and Clement special seats.
Do tego fotele
Look, it's embossed in the headrest. They're just to make them more comfortable and and they have a massage.
mają wytłoczone logo. Są wygodniejsze, chłodzone, mają funkcję masażu. Do tego dochodzi piękne wnętrze w tym kolorze.
Then there's this lovely cognac interior which you can have if you don't want black.
I można je wybrać, jeżeli nie chcesz czerni.
You can get it black, or you can have it with this lovely colour as well.
Bardzo mi się podoba ten kolor.
Actually, it's coloured dye made from olive branches.
Jest barwiony barwnikiem z gałązek oliwnych. A skoro mowa o gałązkach, to na desce rozdzielczej również znajduje się drewno.
Speaking of branches, is it really wood or is it like, I don't know.
Czy to prawdziwe, czy imitacja? Nie wiem. Co to za dźwięk?
It's like something
Jakby coś spadło albo pękło.
weird.
Dziwne.
I'll tell you what's also weird, in a good way, that the Laurent and Clement gets this in the back.
Powiem ci, co jeszcze jest dziwne, ale w pozytywnym sensie. Ten model ma na tylnych siedzeniach specjalne zagłówki, dzięki czemu można się zdrzemnąć w czasie jazdy.
Special headrest like that, so you can, you know, nod off when you're being driven somewhere. And this is a good car to be driven in because you've got loads of knee room, lots of headroom.
To jest dobry samochód do bycia wożonym. Dużo miejsca.
It's so, so spacious, isn't it?
Bardzo przestronne.
And you've got like heated seats in the rear, climate control, and oh, some blinds to keep the sun off my pale skin.
Są też podgrzewane fotele, klima z tyłu i rolety, które chronią moją bladą skórę przed słońcem.
Oh. It's certainly nicer inside this top-grade Superb than the standard model, but nothing really stands out special.
W tym topowym modelu wnętrze jest zdecydowanie ładniejsze, lepsze niż w standardowym modelu, ale nie ma tu nic, co naprawdę wyróżniałoby ten samochód.
That's to be expected. They're built by robots in the same factory, same production line as a normal so there are limitations on what Skoda can change.
Ale tego można byłoby się spodziewać. W końcu to ta sama fabryka, ta sama linia produkcyjna i tak dalej. Skoda ma więc ograniczone możliwości.
Rolls-Royce likes For example, three robots to build the Phantom seven, and all of them shop.
Rolls-Royce lubi robić rzeczy inaczej. Na przykład do budowy modelu Phantom siedem użyto tylko trzech robotów, a wszystkie pracowały w lakierni.
Everything else on this car,
Wszystko inne zostało wykonane ręcznie, co wyjaśnia, dlaczego jest tak wyjątkowy.
which explains why it feels so exquisite.
Widzisz, nic, czego dotkniesz w tym wnętrzu, nie wygląda na pięćdziesiąt tysięcy funtów.
You see, nothing that you touch inside this cabin feels like fifty thousand pounds.
Wszystko wygląda na setki tysięcy funtów.
It all feels like hundreds of thousands of pounds.
Jest mega luksusowe.
It's so luxurious.
Poza tym podoba mi się wygląd lusterka.
I love the Look, it's huge.
Jest ogromne. No i ta przestrzeń.
Then there's the space. This isn't even the long version of this.
To nawet nie jest wersja long.
And look how much room I've got.
Zobacz, ile mam miejsca.
I thought the Skoda was spacious, but this is on another level.
Myślałem, że Skoda jest przestronna, ale to jest inny poziom.
There's no bench seat.
Tylna kanapa.
It's like a settee.
Jest jak sofa.
And while you don't have those headrests, because you have the leather, soft feeling lovely leather, all wrapping around the door and the side of the car, you can just sort of lean like Sat comfortably.
I chociaż nie ma tych uchwytów na zagłówki, to masz tu skórę miękką, przyjemną w dotyku. Ona otacza też drzwi i boki samochodu, więc można się wygodnie oprzeć.
I love it. In some ways, it's even better in the front for your chauffeur.
Podoba mi się to, że z niektórych względów jest nawet lepiej z przodu dla kierowcy.
Just the feel of the steering wheel, the design, leather everywhere.
Samo poczucie kierownicy, konstrukcja, skóra, wszystko.
I like the way that you have physical dials and buttons to control the climate and weird setups.
Podoba mi się, że klimatyzację obsługuje się za pomocą fizycznych pokręteł i przycisków. I te dziwne suwaki, choć zawsze trzeba zgadywać, do czego służą.
There's always a guessing game of what exactly they do. I'm not sure. I like the way that some of the buttons are hidden away, for instance, these little seats.
Nie jestem pewien, czy podoba mi się to, że niektóre przyciski są ukryte. Na przykład te do regulacji siedzeń.
And then there's the damping of some of the drawers and stuff like that.
Zobacz, jak to chodzi.
That is so the way the <laughs> ashtray opens.
Satysfakcjonujące. Zobacz, jak otwiera się popielniczka.
Look at the quality of the cigarette lighter.
Ta jakość. Zapalniczka.
Sorry, the cigar lighter.
Zapalniczka do cygar.
Great. Let's just try something else.
Świetne, spróbujmy czegoś innego.
There's a drawer here.
Jeszcze jedna szufladka.
What, what could be in here, I wonder?
Co tu może być?
There's a keypad for a mobile phone.
Klawiatura do telefonu.
Check.
Sprawdzę coś.
So in here, look, old school Nokia.
Tutaj jest stara Nokia. Mega retro, co?
Retro, isn't it? And we also have other storage.
Mamy też inne schowki. Jeżeli nacisnę ten przycisk, otworzy się główny.
This one, your main glove box, and then this one with a lock
A to z zamkiem to zamykany chłodzony schowek.
the glove box. And that brings on to something that's the boot space.
I to prowadzi do czegoś, co nie jest zbyt dobre w Phantomie. Bagażnik.
Rolls-Royce says it's four hundred and sixty litre boot can carry four full-size golf clubs, which sounds like a lot.
Rolls twierdzi, że ma czterysta sześćdziesiąt litrów pojemności i pomieści cztery zestawy kijów golfowych.
But what if you need to carry five sets of golf clubs, or you don't even like golf?
Co brzmi jak dużo, ale co jeżeli potrzebujesz przewieźć pięć zestawów? Albo nie lubisz golfa?
Well, the Superb six hundred forty-five litre boot suitcases.
Ta Skoda Superb ma sześćset czterdzieści pięć litrów pojemności, więc pomieści osiem walizek.
So how many can fit in the
Ile zmieści się w Phantomie? O jedną walizkę mniej.
One less suitcase.
Ale jest ku temu dobry powód.
But there's a very good reason for this. Skoda has always focused on making cars as practical as they can possibly be.
Skoda zawsze koncentrowała się na tworzeniu samochodów tak praktycznych, jak to możliwe i dzięki temu wynalazła kilka bardzo fajnych rzeczy.
And by doing this, very cool things later on.
Pokażę je potem.
But since Rolls-Royce's founding over a century ago, it's been working towards
Jednak od momentu powstania ponad sto lat temu Rolls-Royce dążył do osiągnięcia zupełnie innego rodzaju perfekcji.
engineering perfection.
Aby to zilustrować, mam monety o nominale dwa funty.
To illustrate this, I have two pound coins. I'm gonna put a pound coin on each car's engine.
Umieszczę po jednej monecie na silniku każdego z samochodów.
So this is a Rolls.
To jest Rolls-Royce.
Come on, stay up.
Trzymaj się, a nie spadaj.
Stay up. Yep. And then I'm gonna put one here on the Skoda.
I teraz jedna na Skodzie.
Okay, stay, stay, come on, come on.
Trzymaj się, nie spadaj.
Oh, oh, there we go.
No i dobra.
Now I'm gonna get two coin catchers, these white coin holders.
Teraz zawołam dwie osoby, które je złapią.
If you get ready, and when the coins fall over, if they even fall over, we have people to catch them and put them upright.
Kiedy monety spadną, jeżeli w ogóle spadną, mamy ludzi, którzy je złapią i postawią pionowo.
Now what I'm gonna do is start the Skoda engine, then we're gonna start the Rolls-Royce, and we'll see how long the coin stays standing.
Teraz uruchomię silnik Skody, a potem Rolls-Royce'a i zobaczymy, jak długo monety pozostaną w pozycji pionowej.
Then I'm gonna tell you the information you need to know about these engines.
Następnie podam wam informacje, które musicie wiedzieć o tych silnikach.
Okay, so here we go. Let's start the Skoda.
Zaczynamy.
Start the Rolls.
Odpalę Skodę. I odpalę Rollsa.
So yeah, the coin's gone down from Skoda already.
W Skodzie jest już po robocie.
Right, so in the Skoda we've got a two litre four-cylinder turbo diesel that puts out one hundred ninety horsepower and four hundred newton meters of torque, drives all four wheels by a seven-speed automatic gearbox.
Skoda ma dwulitrowy, czterocylindrowy silnik wysokoprężny z turbo, sto dziewięćdziesiąt koni, czterysta niutonometrów, napęd na cztery koła, siedmiobiegowy automat.
In the Rolls-Royce we have a six point seven five litre twin turbo V twelve with four hundred sixty horsepower and seven hundred twenty newton meters of torque, driving the rear wheels by a six-speed automatic gearbox.
W Rolls-Royce mamy V dwanaście, sześćset siedemdziesiąt pięć litra, podwójne turbo, czterysta sześćdziesiąt koni, siedemset dwadzieścia niutonometrów, napęd na tył, sześciobiegowy automat.
Give the Rolls some revs.
Dodaj trochę gazu w Rollsie.
It's not even falling over now.
Nie przewraca się, utrzymuje się.
Has that stayed up? Look, the Skoda's finally stayed up.
O, w Skodzie się...
Oh no.
A, jednak nie.
The Rolls' coin fell over, did a bit of revving.
W Rollsie moneta spadła przy dodaniu gazu.
This even tick over. Wait, there we go. No. Right, give it some more revs.
Jeszcze więcej.
More.
Jeszcze.
More. More. Right, I think it's clear.
Dlatego wynik jest jasny.
The Rolls-Royce wins the coin test.
Rolls-Royce wygrywa test monety.
But what about the acceleration test?
A co z testem przyspieszenia?
Okay, here we go.
No dobra, zaczynamy.
I'm gonna put it into low mode, so we start off in first gear.
Zaczynamy na jedynce, nie na dwójce.
Brake boost, off we go. It's going.
No i mamy.
There we go, that's the time.
Ile będzie?
six point nine seconds.
sześć i dziewięć.
I think that's more than...
To wystarczające. W Skodzie jest coś zaskakującego.
There's something surprising with the Skoda, so
Jeżeli nacisnę ikonę samochodu, ponownie wybieram pojazd, przechodzę do hamulców i włączę tryb sportowy.
swap to brakes, turn the stability control system to sport. There we go. And going to turn the gearbox, should be able to engage launch control.
No i teraz przełączam skrzynię w tryb sportowy. Powinienem móc włączyć procedurę startu, naciskając pedał hamulca.
Brake, floor the throttle, launch control, madness.
No i jest.
Go on.
No to jedziemy.
Go car. There we go.
sześćdziesiąt mil w sześć i dziewięć.
six point nine seconds.
Nieźle, jeżeli pomyśleć, że ten dwulitrowy diesel przyspiesza z taką samą prędkością jak wielki silnik V dwanaście z Rolls-Royce'a i to z turbo.
It's not bad when you think that this two litre <laughs> diesel Skoda Superb accelerates at the same speed as a six point seven litre twin turbo V twelve in a Rolls-Royce.
Ale na pewno nie są podobne pod względem rozmiarów.
But what they're definitely not is similar in size.
Aby zobaczyć różnicę, użyję mojego specjalistycznego sprzętu pomiarowego.
To see the difference, I need my specialist measuring gear. Ah. The Skoda is four point nine metres long.
Skoda ma cztery i dziewięć metra.
The Rolls-Royce is five point eight metres long.
Rolls ma pięć i osiem. To prawie metr różnicy.
That's almost a metre longer, about the same size as my car.
Mniej więcej tyle, ile ma mój P.
Including door mirrors, the Rolls-Royce is two metres wide exactly.
Łącznie z lusterkami, Rolls-Royce ma dwa metry szerokości.
No way.
Niemożliwe.
The Skoda is actually wider than the Rolls.
Skoda jest szersza od Rollsa. Ma dwa i jedną dziesiątą metra.
By two point one metres. Maybe we should call it the Choda Superb. The Skoda is one point five metres tall.
Skoda ma półtora metra wysokości.
The Rolls is one point seven metres tall.
Rolls-Royce ma metr siedemdziesiąt, ale ten Phantom jest nie tylko wyższy od Superba, ale nawet wyższy od Skody Kodiaq, a to największy S U V produkowany przez czeską firmę.
But this Phantom isn't just taller it's even taller than Skoda That's the biggest S U V And this has a huge impact on how much it weighs.
I to ma ogromny wpływ na jego wagę.
The Superb sits at about one thousand six hundred sixty-four kilograms, which is pretty light for a big diesel S U V with four-wheel drive.
Superb waży tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery kilo. To niewiele, patrząc na tak dużą limuzynę z silnikiem diesla i napędem na cztery koła.
This Phantom, however, weighs a whopping two thousand four hundred eighty-five kilograms.
Phantom waży dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć kilo. I to może mieć drastyczny wpływ na mój następny test.
That could have a drastic effect on my next test.
Czas hamowania od sześćdziesięciu mil, czyli prawie setki.
Emergency stop time at sixty miles an hour. What will the distance be?
Jaka będzie odległość?
That was rather impressive, thirty-four metres.
Imponujące trzydzieści cztery metry. Bardzo dobrze.
Very good. I'm worried about this, but let's do it anyway.
Martwię się, ale spróbujmy.
Oh, a lot of A B S.
A B S-y szaleją.
A B S.
Ile to będzie?
Is that gonna be a long distance?
czterdzieści trzy metry na suchej nawierzchni.
<laughs> Oh dear.
Tego spodziewałbym się po zwykłym samochodzie na mokrym.
That's what you'd expect in the wet most cars. In fact, it's quite long for a normal car in the wet.
A w sumie to i tak byłoby dużo. Ale Rolls-Royce nie dba o sportową jazdę.
But Rolls-Royce doesn't really care about sports driving.
Chodzi tu przede wszystkim o najwyższy luksus, a ten samochód ma wiele wyjątkowych funkcji, które sprawiają, że nawet według dzisiejszych standardów jest mega luksusowy.
It's all about And there are plenty of very special features in this car, even by today's standards. You have the stylish Rolls-Royce clock here in the centre of the dash, but when you open this compartment here for the iDrive control,
Na środku mamy stylowy zegar Rolls-Royce'a, ale po otwarciu tej komory na iDrive zegar obraca się i staje się ekranem.
the tech is a bit dated.
Technologia jest oczywiście dość przestarzała.
You have these picnic tables, maybe the work tables here in the back of the car, but they also double as T V screens.
Z tyłu samochodu są stoliki. Mogą służyć też jako ekrany.
<laughs> You don't have plastic grab handles, you have leather grab.
Nie ma plastikowych uchwytów, za to są skórzane paski, które są wyciszone.
They're damped. Oh, satisfying. At the press of a button, you can make the flying lady go down on you.
Zobacz, wystarczy kliknąć
Oh, got a crap chauffeur and can't be bothered to reach.
no i znika. Jeżeli masz słabego szofera i nie chcesz sięgać do drzwi, żeby je zamknąć, naciśnij ten przycisk.
And finally, there are umbrellas in the rear doors.
I w końcu są parasole w tylnych drzwiach.
And they are mighty fine umbrellas.
I to są świetne parasole.
Oh, quality.
Ta jakość.
But not so fast, Rolls-Royce, because the Skoda Superb also has umbrellas in its doors.
Ale nie tak szybko Rolls-Royce, ponieważ Skoda też ma parasole w drzwiach.
Look!
Chociaż nie są aż tak eleganckie.
Though, um, uh, they're not quite so posh. And also, while the Rolls-Royce may have screens in the back, the Skoda have these bits of plastic.
Ponadto w czasie, gdy Rolls-Royce ma te ekrany z tyłu, w Skodzie mamy te kawałki z plastiku.
They're useful because look.
Są przydatne, bo zobacz, jak to się wkłada.
Um, and then, look! Put my phone in it.
I mogę włożyć tu mój telefon.
Can I?
Chociaż
Oh, oh, and uh, oh. Where's the, oh, there we go.
udało się.
Mm, the luxury.
Luksus.
And who needs the Rolls-Royce's heating elements in the front windows when you've got an ice scraper with you all the time?
Po co komu elementy grzewcze Rolls-Royce'a, skoro masz skrobaczkę do lodu przy sobie?
Oh, and, and this won't break and not be loads.
I to się nie zepsuje i nie będzie kosztowało tysięcy, żeby naprawić. I spójrz, jeżeli trzeba dolać płyn do spryskiwaczy, na górze jest wbudowany lejek.
And look, if you need to top up your screen wash, has an inbuilt funnel, so you don't get spilling too much.
I wreszcie samochód jest wyposażony w tę małą rzecz do oczyszczenia, więc możesz usunąć smugi.
Finally, the car comes with this little thing which you can use to remove smudges from the touchscreen. Hmm, that's better.
Lepiej.
I've already reviewed the Skoda Superb and I gave it my top marks, so go right ahead and buy it.
Recenzowałem już Skodę Superb i dałem jej najwyższą ocenę. Polecam ją do kupienia, bo robi wszystko, co powinna i to bardzo dobrze.
That's because it just does everything it's supposed to do so very well.
To wygodny samochód do jazdy na długich trasach.
It's a cruiser on the motorway, it handles its roads well, it's comfy, quiet, it does everything that it's supposed to.
Dobrze radzi sobie na autostradzie i na krętych drogach. Wygodne, ciche, robi wszystko, co do tego należy.
Despite being big and spacious, it actually feels like a smaller car when you're driving it, so it's quite manoeuvrable in town and it's not intimidating in any way, shape or form, as I'll demonstrate.
Pomimo swoich dużych rozmiarów, w czasie jazdy wrażenie masz sportowe. Jest dość zwrotny, nie onieśmiela. Pokażę to już teraz. Chcę wykonać zawracanie jednym manewrem.
The objective is to turn around in a single manoeuvre. Ah, a van behind me.
Za mną jest furgonetka. No ale dobra, może da mi trochę miejsca.
Hopefully give me some leeway.
Jeżeli uda mi się zawrócić.
Now, if it makes it round, this is perfect proof that this Is a car that drives smaller,
To będzie doskonały dowód na to, że ten samochód jeździ lepiej niż wygląda.
and I mean that in a good way, not as in it feels like it's so easy.
I serio, w pozytywnym sensie. Nie chodzi o to, że sprawia wrażenie taniego. Po prostu jest łatwy w prowadzeniu.
Things get even better when mainly because of this car's excellent two litre diesel engine.
A w czasie jazdy jest jeszcze lepiej, głównie dzięki doskonałemu silnikowi. Dwa litry. To mój ulubiony silnik.
My favourite, suits the car perfectly.
Idealnie pasuje do tego samochodu.
You know, it's got enough punch when you want to overtake, it's good for lazy cruising at speed, it's reasonably smooth, and it gives you excellent economy.
Ma wystarczającą moc. Nadaje się do leniwej jazdy z dużą prędkością, jest dość płynny i zapewnia doskonałą oszczędność paliwa. Sprawia, że czujesz się zadowolony z siebie.
Makes you feel smug, actually.
Czuję, jakbym wygrywał.
Yeah, you feel like you're winning.
Jedynym znakiem, że to silnik wysokoprężny, jest sytuacja, gdy samochód stoi na biegu jałowym, bo wtedy wydaje nieco hałaśliwy dźwięk.
The only giveaway really that it's a diesel is when you're stationary and it's idle, because then it's a bit rattly like a van engine. You do feel the vibes coming through the pedals and the steering wheel.
A wibracje są odczuwalne na pedałach i kierownicy.
Or if the stop-start kicks in, it stops that, and then when the engine restarts, that sudden jolt as that diesel squeak comes into life.
Albo kiedy włącza system start-stop, silnik gaśnie, ale po ponownym uruchomieniu daje takie gwałtowne szarpnięcie. Ogólnie jednak to naprawdę dobry samochód, sprawny.
Overall though, it's a really, really good car, and it's great value for money.
Oferuje doskonały stosunek jakości do ceny.
And that just brings you back to the fact you are still driving a Skoda, which is a very good but also very much everyday kind of car.
I to właśnie przypomina, że nadal jeździsz Skodą, która jest bardzo dobrym, ale codziennym jednak samochodem.
And the thing about this Laurin Klement model is that almost law of diminishing returns.
A w przypadku tego modelu wchodzi się w pułapkę malejących zysków. Wydajesz coraz więcej pieniędzy, aby dostać kolejne elementy do czegoś, co ostatecznie jest nadal tylko Skodą.
You spend more and more money to add bits and bits onto what ultimately is just at the end of the day a Skoda. And I don't mean anything bad about Skoda, but take the four-wheel drive system of this car, for instance.
Nie ma nic złego w Skodzie, ale weźmy na przykład napęd na cztery koła. Myślisz, że będzie naprawdę przydatny, ale w rzeczywistości prawdopodobnie skorzystasz z niego tylko raz w roku, kiedy będzie naprawdę śnieżnie, a ty zapomniałeś założyć opony zimowe i potrzebujesz dodatkowej przyczepności, aby wyjechać.
You think it's gonna be really useful to have that, but actually you're probably only ever gonna benefit from it one day of the year at best when it's really snowy and you forgot to fit winter tyres and you do need that extra bit of traction to get off your driveway.
Podoba mi się również wnętrze.
Also, this interior, I love the brown cognac interior.
Jest urocze, to trochę tak, jakbyś się elegancko ubrał, żeby pójść do supermarketu.
It's lovely. It's a little bit like getting yourself all dressed up just to go to the supermarket.
Do tego dochodzą ulepszone fotele, które są bardzo wygodne.
Then there's these upgraded seats, which are very, very comfy, and I like the fact that they're cooled, especially on a hot day today.
Podoba mi się, że są chłodzone, zwłaszcza w taki upalny dzień. Dodatkowo mają nawet funkcję masażu.
Plus, they've even got a massage function.
To tak jakby mieć mega drogi fotel w studenckiej instancji.
It's a bit like having an original Barcelona chair in a room at the Premier Inn.
Nie ma to sensu, ale to nie znaczy, że posiadanie Skody Superb nie ma sensu, tylko dlatego, że wydawanie dużych pieniędzy na dodatkowe wyposażenie nie ma sensu w przypadku tego typu samochodu.
But that doesn't mean having a Skoda Superb is pointless. Just the fact that throwing lots of money at it to get some extra kit doesn't make sense for the type of car it is. And really, the standard price is just so good as it is.
Tak naprawdę standardowa wersja jest po prostu doskonała.
The only thing you really want to add to it is the adaptive dampers of this car, which you do get as standard on the Laurin Klement model, because they just add an extra layer of sophistication to the way this car drives.
Jedyny dodatek, który warto dodać, to adaptacyjne amortyzatory. One są standardem w modelu tym, bo dodają one dodatkową warstwę wyrafinowania do jazdy tym samochodem. Jest bardziej komfortowo.
It's more comfortable, feels a bit more like a premium model such as an Audi, the way that it goes down the road.
Dzięki temu samochód zachowuje się bardziej jak model premium, jak Audi, ale wystarczy dopłacić.
But just pay the extra fitted option to the standard model.
No i masz model standardowy.
You're probably thinking then, okay Matt, so the Laurin Klement is not the version of the Skoda Superb you should buy.
Prawdopodobnie myślisz sobie, no dobra Matt, więc to nie jest wersja Skody Superb, którą należy kupić.
Well, what is?
Więc jaką?
I'll help you out.
Aby ci pomóc, skonfigurowałem moją idealną Skodę.
I've actually configured my ideal Skoda Superb using the Carwow configurator.
Możesz wejść teraz na carwow, po prostu skorzystaj z kodu Q R i podziękuj mi później.
If you want to see what that model is and how much you can save on it through CarWow, click on the pop-out banner up there or scan the Q R code on screen.
Szczerze mówiąc, Skoda nawet tak wspaniała, nigdy jednak nie będzie tak pożądana jak Audi.
To be brutally honest, being a Skoda, this Superb is never gonna be as ultimately desirable as an Audi.
I chociaż nie jest to samochód, którego aktywnie pragnę lub pożądam, to ogromnie go podziwiam.
And while it's not the kind of car that I want or desire, I do massively, massively admire it.
Wiesz, polecam go wielu osobom i podziwiam tych, którzy dokonują właściwego wyboru i kupują jeden z tych samochodów.
You know, I recommend it to lots of people, and I admire the people who do make the right choice and buy one of these cars.
To ludzie, którzy podejmują rozsądne decyzje. To ludzie, którzy inwestują w fundusze indeksowe, zamiast próbować popisywać się pokonaniem rynku w day tradingu.
They're the kind of people that make sound financial decisions. They're the kind of people that invest in index trackers rather than trying to show off by Beating the market day trading. They know that in the long run, by going for Skoda, they're gonna be better off.
Wiedzą, że w dłuższej perspektywie wybierając tę Skodę i tak będą mieli lepiej.
Thing is, with this Rolls-Royce, you feel like you've already won at life, cashed in your investments, and you're just reaping the rewards of your labour.
Rzecz w tym, że w tym Rolls-Royce czujesz się, jakbyś już wygrał w życiu, spieniężył swoje inwestycje i po prostu zbierał owoce. Jest coś wyjątkowego w prowadzeniu tego samochodu.
There's something very special about driving this car.
Jak widzisz.
I mean, you can already see the position I'm in. I'm just like super chilled.
Jestem super zrelaksowany, natomiast Skoda sprawia, że jazda i długie podróże nie są uciążliwe.
Now, whereas the Skoda takes the pain out of driving and long drives, this makes long acts of driving an absolute pleasure.
Dzięki temu sama jazda jest jednak czystą przyjemnością.
It's all down to the way the suspension just glides this car down the road.
Wszystko zależy od tego, jak zawieszenie sprawia, że samochód sunie po drodze.
You don't feel like you're actually touching the surface itself.
Nie czujesz, że faktycznie dotykasz nawierzchni.
It's more like you're hovering just above it.
To bardziej jakbyś unosił się nad nią.
It's so fluid.
Jest mega płynnie, mega cudownie.
It's so just lovely.
Jedynym sygnałem, że koła dotykają podłoża, jest sporadyczne, stłumione uderzenie zawieszenia.
The only giveaway that your wheels are actually touching the ground is you do occasionally get
Poza tym do wnętrza samochodu nie dociera żaden hałas z zewnątrz.
of suspension. Other than that, there is absolutely no external noise entering the inside of this car.
Tu jest całkowita cisza.
So serene. Now, because of this, the car still puts you into this like dreamlike state, almost like the same sensation you get when you're having a massage.
Dzięki temu samochód nadal wprowadza cię w stan podobny do snu. To prawie takie samo uczucie jak w czasie masażu. Nie ma nawet znaczenia, czy natrafisz na korki, bo jesteś tak zrelaksowany.
And it doesn't even matter if you encounter some traffic because you're just so chilled.
Pomaga w tym fakt, że siedzisz w tak cudownym otoczeniu.
It helps that you're just sat in such wonderful surroundings.
W rzeczywistości bardziej przypomina to jacht niż samochód.
In fact, it's more like being on a yacht than being sat in a car.
Ogromna maska.
That huge bonnet, the way you've got that mascot on the bow, it actually feels like you're holding a tiller rather than a car steering wheel.
Czujesz się, jakbyś trzymał ster, a nie kierownicę. To przypomina statek, dosłownie.
It is very, very ship-like.
Zdecydowanie bardziej czujesz się jak kapitan niż kierowca.
You're definitely more of a captain than a driver. Then there's the fact that when you're trying to hustle this thing down a twisty road or manoeuvre around town, it does take some navigating.
Do tego dochodzi fakt, że kiedy próbujesz pędzić tym samochodem po krętej drodze lub manewrować, no trzeba trochę się nakręcić.
You have to concentrate.
Musisz się skoncentrować i jechać nieco wolniej niż normalnym samochodem.
You take things a little bit slower than you would in a normal car. I've got a feeling this is not going to go too well.
Mam przeczucie, że to się nie skończy dobrze. Mam dużo miejsca, ponieważ żadne samochody nie parkują zbyt blisko krawędzi.
I do have plenty of space because no cars parked too close to the edge of the road, but I've got a van behind me, I've got another car waiting.
Ale za mną jedzie van. Czeka kolejny samochód.
I think I might go on the curb.
Chyba wjadę na krawężnik.
Oh no, no, this is, this isn't, this is not great.
No i nie jest dobrze.
Hopefully not trouble with the Forgive me, all gonna be fine.
Mam nadzieję, że nie będę miał wielkich problemów z innymi użytkownikami drogi. Być może mi wybaczą, jadę Rolls-Royce'em i wszystko będzie dobrze.
There we go.
Udało się. Nie byłem zbyt zestresowany.
I wasn't too stressed.
Myślę, że ludzie po prostu założyli, że jesteś członkiem rodziny królewskiej albo kimś ważnym.
I think people just assume that you're like royalty or very important, so they're willing to wait for you in a Rolls Royce.
Dlatego czekali.
If I'd done that in another brand, say a B M W, which obviously own Rolls Royce, I'd have got beeped.
Gdybym zrobił to w innym samochodzie, na przykład B M C, która jest właścicielem Rolls-Royce'a, trąbiliby.
But I don't think I'd care, because this car makes you feel so incredibly relaxed, even in stressful situations.
Ale nie sądzę, żeby mi to przeszkadzało, ponieważ ten samochód sprawia, że czujesz się niesamowicie zrelaksowany.
There's something about the Rolls Royce that just makes it feel like all the time in the world.
Jest coś w Rolls-Royce'ach, co sprawia, że czujesz się, jakbyś miał całą wieczność. A jeżeli naprawdę musisz się pospieszyć, po prostu dodajesz gazu.
If you really do need to get a move on, you just pull your throttle, the smooth gearbox and engine response, and it just pushes its nose skyward and absolutely buggers off full steam ahead.
Płynna skrzynia biegów i silnik reagują, a samochód po prostu unosi przód i pędzi. To dość przerażające, jak dużą moc ma ten samochód, ale to, co naprawdę mnie zadziwia, to fakt, że mimo osiemnastu lat nie słychać ani jednego grzechotu, ani skrzypienia.
It's quite frightening just how much propulsion you have with this car. But the thing that's really amazes me about this car is the fact that despite being eighteen years old, not a single rattle nor squeak. It's madness.
To jest szaleństwo, jak nowy.
It's like it's new.
Ale jest jedna rzecz.
But there is one thing there
Głęboko w podświadomości czai się świadomość, że kupiłeś samochód, który jako nowy kosztował trzysta tysięcy funtów.
is the knowledge that you have bought a three hundred thousand pound new car pounds.
Za pięćdziesiąt tysięcy, a powodem, dla którego kosztował pięćdziesiąt tysięcy jest to, że jeżeli coś się z nim stanie, prawdopodobnie będziesz musiał zapłacić tyle samo, aby go naprawić.
The reason it is fifty thousand pounds is because should anything go wrong with it, you're probably gonna have to pay that again to get it fixed.
A to oznacza, że nigdy nie jesteś tak zrelaksowany, jak ci się wydaje, bo w twoich żyłach zawsze krąży niewielki poziom kortyzolu.
And that means you're never quite as relaxed as you think you are, because there's always just a low level of cortisol still lurking.
Ale czy to wystarczy, aby zniechęcić cię do zakupu prawie dwudziestoletniego Rolls-Royce'a?
But is that enough to stop buying almost twenty-year-old Rolls-Royce?
A może powinieneś rozważyć zakup takiej Skody?
Consider a luxury Laurin and Klement Skoda instead. Well, the Skoda Superb, it's an absolutely brilliant practical family car, a great daily driver, but I pick one of the versions slightly lower down in the range because this range-topping Laurin and Klement model is just a bit too punchy at fifty thousand pounds.
Cóż, Skoda Superb to absolutnie genialny, praktyczny samochód. Świetny samochód do codziennej jazdy, chociaż wybieram jedną z niższych wersji, bo ten topowy model jest trochę przesadzony, można taniej i lepiej. Z drugiej jednak strony ten Rolls-Royce to prawdziwa okazja za pięćdziesiąt tysięcy funtów.
On the flip side though, this Rolls-Royce Phantom is an absolute steal at fifty thousand pounds.
I nigdy nie sądziłem, że to powiem.
Do you know what? I never thought I'd see the day when I'd say that a Rolls-Royce Phantom is better value for money than a Skoda Superb.
Że powiem, że Rolls-Royce Phantom jest bardziej opłacalny niż Skoda Superb.
But here we are, that's why the Roller wins this test.
Ale tak właśnie jest i dlatego to Rolls wygrywa ten test.
Now, if this gets you all excited about checking the classifieds to see what you can find, you need to head over to Carwow.
Jeżeli to sprawiło, że masz ochotę przejrzeć ogłoszenia, aby zobaczyć, co można znaleźć, wejdź na carwow.
They've got loads of listings of used cars.
Znajdziesz tam mnóstwo ogłoszeń dotyczących samochodów używanych.
To do that, click on the pop-out banner appearing in the top right-hand corner of the screen, or scan the Q R code on screen now.
Skorzystaj też z kodu Q R albo wejdź w kolejne nasze filmy na kanale carwow Polska.
Thanks for watching, and I'll see you next time.
Do zoo.